Witamy, witamy.
Hej.
Dzisiaj w Mikołowie. Jak widać, powoli wstaje dzionek. Fontanny już odpalone, szumią. <laughs> Dobra, lecę, odwracam kamerę i lecimy po stoiskach. Miłego seansiku. To lecimy pierwsze stoisko ze szkiełkami, z porcelanami. Na starcie pozdrowionka dla naszej Ani i zdrówka, Aniu. Mlecznik piękny z Wałbrzycha. Fajnie, bo ceny są. Echt Kobalt. 120 zł komplecik. Tutaj 250 za talerze. Co tam się dzieje? O. Mamy i żary. 15 zł za talerzyk. Anglia. Taka to jest sygnatura niewyraźna trochę. Nie pamiętam, czy to jest MPM, czy PTM, ale nie jest to KPM. Karl Tilsch. 25 zł za duecik. Bardzo fajna cena. Szwecja, to nawet nie znam. 45 zł. Piękna.
O, KPM-ik. Tutaj filiżanusia do kompletu. To mamy białą Marię malowaną. Czy tam Marię, o, Marię z Rosenthala. Też Rosenthalek. Piękny. A Stilowic coś jest może? Nie ma.
To ciężko. Ciężko coś znaleźć.
Ciężko, ciężko. Dlatego poluję. <laughs>
W Krakowie ostatnio widziałam.
Tak? W Krakowie jeszcze nie byłem. Będę musiał kiedyś się przejechać.
Na Unitargu polecam ceny nie wszystkiego, ale zdarzają się lepsze niż
Tak? Ta kupola w jakiej cenie?
100 zł.
Stówkę? Ładna.
Tak, zapakuję, tylko sekundkę.
Tutaj u tej pani te kartoniki są zawsze mega wypaśne, także rzucimy okiem.
Daj mi ten portfel. Nie da się usiąść, bo zaczekam na ciebie.
To jest Wawel, tu mamy Chodzież.
A kubeczek?
35 zł.
Jakby ktoś szukał wieczka do kurki, to tutaj jest. Ten dziobek chyba też jest trącony. Dziubek, nie dziobek. Ciekawe, czy dzisiaj kogoś trafimy ze znajomych. Może Basia z Grzesiem. O, Włocławeczki.
Nie, nie, nie. Do sprzedaży to pomimo tego, ja takie jeżeli jest kompletny środek i 6 kieszonek, 6 rodzin.
Piękne. Ale ryska w środku, ale...
Bo marmurki nie są aż tak chodliwe, nie? Proszę.
Jaka cena?
Nie jest na razie na sprzedaż.
Nie jest na sprzedaż.
No, muszę w domu te postawić, cieszyć się.
Nacieszyć. Tutaj jest metka, 24 tysiące złotych.
<laughs>
Piękny. Bolek.
24 tysiące to musiało być gdzieś tam rok 89, 90. Nie?
No do 95, tak? W 95 mieliśmy denominację, no to pewnie cena jeszcze sprzed 95.
No ja milioner chyba.
No, zarabiało się miliony. A za chwilę te czasy wrócą. Jeszcze trochę inflacja poszaleje i... Piękne ma pani tutaj te obrazy. No i ten styl, nie? W tych ramach okiennych. Niesamowite.
Nieraz człowiek nie ma pomysłu na prezent, prawda? I zwierzątka.
Ale wyjątki łyżeczek, nie ma łyżeczek. A może mamy łyżeczkę?
Na YouTube'a. Kureczka 250, tak? Mhm. Tak.
100 zł. No, policz dolary, to się dowiesz, ile to.
Taki kogucik. W jakiej cenie taki kogucik?
Ten kogucik 1500.
Mhm. 1500. Mhm. Pięknie. Tak. Sorry za mój cień, ale słońce jeszcze nisko ale już zaczyna grzać. Dzisiaj ma być 27 stopni, także powoli będę się rozbierał. The Doors kolekcja. Pewnie teledysków na VHS-ie. Mhm. Nie mój klimacik, no ale klasyka, wiadomo. Lecimy do pana Romka. Pan Romek ma niesamowite szkiełka.
Dobry, panie Romku.
Witam, cześć.
<laughs> Pozwolę sobie nagrać.
Zaś kręcisz, kurwa.
A jak? Trzeba ludziom pokazać, co tutaj pięknego pan ma.
Oj, Sławciu, Sławciu. Wulkan.
Wulkan.
Tak zwany, no.
W jakiej cenie?
Józef Hospodek. 6 stówek. Lata 60.
Mhm. Rapsodię to znamy.
To jest tak zwany łeb kota. Rzadko spotykany właśnie. Trzy kolory, nie?
Mhm.
Transparent, róż i biel.
Piękne.
No to jest, no też pasuje z tym, nie?
Ja tylko dotknął.
No to wiesz, no to.
Dobrze, w drugą stronę nie poleciało. Już kiedyś tutaj wazon zbiłem, także muszę uważać.
No.
A później koszty rosną. Tamten niebiesko-różowy z tyłu.
Egerman.
Egerman, tak?
Mhm.
Ten, a ten tutaj to też Czechy, nie?
To Czechy, to jest Józef Hospodka.
Hospodka. Mhm.
Tu nie ma tanich rzeczy, nie, nie.
Nie, tutaj nie.
To nie.
Wiem, trochę się znam na
No, <laughs> pierdoliła jedna babka w ulicy, mówi, tu nie ma towaru dla pani.
Bo za 20 by chciała kupić.
Ja wiem, jak pan to zrobi, jak pan wysoki. No bo ja to widzę, mówię.
Elegancko.
Trójka.
Ten, jak się podświetli światłem elegancko.
To jest uranowe.
Aha, to nie ma.
Poświeć.
To nie są tanie rzeczy. Tu patrzcie, te bulikante.
As Eda Szwecja.
Mhm.
Te trzy rzeczy i ta czwarta.
Mhm.
A to jest Niemcy. Od siebie jeden.
No, srebro.
Ile ten komplecik?
No, nie dla pana.
<laughs> Ja sobie robię, panowie.
Nie ma pan kasy, pokaż pan kasę, to ja panu powiem cenę.
Ja?
No, no jasne.
Pan pokazał.
<laughs>
Na pewno wiem, co mam, jak to
Pan Romek, no. Jeśli chodzi o humor, to <laughs>
No nie. Będziemy sprawdzać?
1000 to na pewno nie.
Nie, 2,5. To są trzy.
lecę tam, nie chcę przeszkadzać, bo klient jest akurat. <laughs> Pan Romek go tam urabia. Oczywiście wszystko z uśmiechem na twarzy, z humorem. Czy mi się wydaje, że tych koziołków coraz więcej? A może ich było 5?
Dobry. Mogę sobie nagrać?
Pewnie.
Super.
Parę batów na dowód dla każdego z nas.
Co tu jest takiego najrzadszego i zarazem najdroższego?
Znaczy tu są takie fajne pozycje dosyć rzadko.
Perełki, tak?
No, można tak powiedzieć. Nie są to obiekty muzealne, ale są to w jakimś tam stopniu unikatowe tematy.
Głównie tarnowce, nie?
Nie, nie, nie.
Nie?
Tu są sudeckie, tu są Krakowski Instytut Szkła, Ząbkowice, to jest Krawczyka, żyrafa, tu jest czosnek ząbkowicki, asteroid ząbkowicki, Włocławki, Pikasiaki.
Aha. Mhm. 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 Pikasiaki, no.
Różne tarnowce mamy z tamtej strony.
Mhm. Zobaczcie. A cenowo mniej więcej jak to wygląda?
Powiem panu, przekrój jest dosyć wysoki.
Dosyć. A przyjmijmy, że Rafa mówił pan 1200, tak?
No przykładowo, nie wiem, od czarki za 200 zł do tysiaka ponad to, nie?
Mhm.
A za czosnek ile chce się?
Tysiaka.
Oj.
Ale jak jest piękny, duszkowy.
Pięknie, ładnie było.
Jeszcze z naklejką.
Piękna rzecz. Piękne. Tu mamy młyneczki i włocławeczki. Tak patrzę, bo kupiliśmy kiedyś jeden świecznik. Warto by dokupić drugi do kompletu. Ale chyba ten nasz jest rzadki, bo ciężko.
Na przykład najrzadsza figurka to jest ta. To jest już taka, można powiedzieć, muzealna dosyć figurka Eryki Czewindro.
Mhm.
To jest bardzo fajna figurka, można sobie poczytać, zdjęcie zrobić i to jest mocna pozycja. Jeszcze tu mamy cały ten, całą reklamę z tym wystawiony. To tam bursztyn rozrobiony.
Gruba konkurencja dla pana Romka.
No i tutaj trochę Anglii. Też mają swój klimacik niepowtarzalny. Super, dziękuję bardzo.